Cześć, z tej strony rawazemio i dzisiaj witam was w odcinku z Arka i dzisiaj będziemy się zajmować no, szukaniem głównie Yutyranusów, bo potrzebujemy jednego, może zaczniemy go oswajać w tym odcinku, zobaczymy. I poza tym, jeżeli byśmy nie znaleźli żadnego Yutyranusa, też bardzo bym chciał znaleźć. Nie chcę, żeby mnie nic zabiło, a muszę po wodę podlecieć, ale Deodony. Nie wiem, czy one mają jakieś inne imię w polskiej wersji językowej Arka. No w każdym razie te takie wielkie dziki, co mają umiejętność leczenia. Tak w dużym skrócie. I teraz tak, jest noc, to źle, bo jest zimno. Zamarzam, to bardzo źle. I nawet jeżeli bym chyba użył pochodni, to wciąż będę zamarzać, ale muszę to, no powiedzmy tu sobie dajmy. Bo i tak zamarzam, prawda? Tak, i tak zamarzam, pomimo że mam futrzany hełm. Będę potrzebować więcej tej zbroi, ale na razie nie mam. I teraz tak, to czy można też próbować ewentualnie futro pozdobywać trochę. To nie zaszkodzi nigdy. Na przykład te mamuty, jak coś tam za... O, znaleźliśmy Yutyranusa. Szybko poszło. Nie szybko poszło, on ma 13 level, nie chcę 13, to jest za wysoki. W sensie... Nie zrozumcie mnie źle, ale... On jest naprawdę silny strasznie. A ja muszę go pokonać. I on ma za sobą te dwa karno, które też trzeba pokonać. A to jest problem. Jedzie taki problem, jak on na mnie ryknie, na mojego tutaj Argentavisa. On ma za mało zdrowia o, i prawie nie ma mięsa. To... O, jest kolejny Yutyrannus, mamy wybór. Dobrze, chwila. Może to jest niższy, bo ja chcę jakiś nisko levelowego. Ten jest drugi, idealnie. I jest samicą, a samicy też potrzebuję. Dobrze, to jest bardzo dobrze. To sobie tego możemy oswoić. Możemy nawet zacząć go oswajać. Dobrze, tylko sobie przygotujmy tutaj wszystko. Pyk, pyk. Mam, to możemy z 12 jeszcze dorobić. Dobra. Ok, i niech się kraftują. A teraz ja tak, muszę załatwić te karno, zanim zaczniemy go oswajać. I to będzie trudne. To jest kryształ? Ciekawe, ale dobrze. Nie wiem, kogo on chce atakować. A, wilki. Bardzo dobrze. Jeden karno się zbagował.
Dobrze, to tamte się zajmą, a my sobie tego dobijemy. Bardzo dobrze. To już gotowe. Świetnie, to teraz tak. Ty tam się zajmij tamtymi. Ja chcę sobie zdobyć notatkę, bo się nam przyda. Nie wiem, kogo to w ogóle notatka. A to jest ta chińska. Czy tam japońska, nie wiem. O, pingwin. Spoko. Dobra, czyli tutaj się już respią, to też się przyda. Na później informacja. Yutyrannus? Mam wrażenie, że coś go zjadło. No. Niestety. Wiecie, to jest ten item. Czekajcie, te karno tu podlatują, a nie chcę, żeby one tu podlatywały. Tak, to jest od Yutyranusa. No to słabo. Tak bardzo słabo. Bo nie żyje Yutyrannus, natomiast ja umieram. Coś na mnie ryczało? Nie wiem. Ogólnie słabo. Ech, słabo. Ogólnie to jest bardzo źle. Bo tam jest jeden Yutyrannus, ale nie jest silny. Mi się trochę kończy zdrowie. A, kiepsko, kiepsko. Dobra. Podlećmy na tą górę tutaj, o. O, daj, daj, daj. Już prawie. Chcę w sensie wylecieć z zasięgu tego zimna i się choć trochę zregenerować. Może pochodnie już tutaj wystarczy? Nie. O, chwila, przecież my podlatujemy wyżej. Tutaj i tak będzie zimniej. To jest góra. A, dobra, jest okej. I teraz tak, zjedzmy. Dobrze, w czasie, kiedy ja i tak sobie regeneruję się, a propos. Very slowly, ale tak. Tu są raptory, a ja bym chciał ten zrzut.
A. Aha, czyli tutaj zamarzam, a tam już nie zamarzam. No fajna logika. O. U. Chwila, a nie. Uciekać. Szybko. Uciekać. Muszę uciekać. Ach. Dobra. Jest, udało się. Wyszliśmy z zasięgu zimna. Ja dalej zamarzam. Ale trudno. Mamy buty. I one są chyba lepsze, prawda? Ta, w każdym miejscu są lepsze. No dobra. Mamy trochę lepsze buty. Fajnie. Może być, mi tam pasuje. Ale jeszcze jest jedna rzecz, którą chciałbym przetestować. Mam na pewno trochę skóry. No to na pewno. Dokładnie. Czy jakbym zrobił sobie są jakieś takie hipotermiczne, dobrze. Jakbym to sobie zrobił. Jeszcze potrzebuję trochę. Musimy tutaj na chwilę wylądować i nie dać się zabić. Dobrze. Siadamy, wzbijamy się i ja chciałbym coś przetestować. Żebym sobie zrobił. O, takie coś, o. I takie powiedzmy. I to za chwilę założył. Czy ja bym aż tak nie zamarzał? Naprawdę nie miałem tej notatki? No ale teraz już mam. Okej. Okay. Argentavis ma level. Jej. Fajnie. W co bym mu dodać? Wiecie, a dajmy mu trochę jeszcze w zdrowie, na wszelki wypadek. I tu też mamy Arktykę i w zasadzie tam bym chciał teraz się udać. I teraz tak, w teorii zamarzamy, ale jeżeli bym założył coś takiego, nie wygląda to najpiękniej, ale nie. I tak zamarzamy. I tak, i tak. Chciałbym wyjść z tego zimna. Halo? Halo, czemu ja tu... Dobra, jest. O, to będzie trudne. Bardzo trudne.
No tak. Dobra, a propos, ile mamy? 8 futra, to nie jest dużo. Ja też w bazie mam bardzo mało. A 40 potrzebuję najmniej. W bazie mam chyba 12 albo 20. Nie, chyba 20 mam. No to nie, to i tak jest dużo za mało. Trzeba iść polować na wilki, ale ja tutaj przecież zamarzam. O to właśnie chodzi, że potrzebuję futra, a zamarzam. Dobra. Ale wiem, że jest jeden Yutyrannus i na razie nie wygląda, żeby umierał. I jaki fajny Argentavis. Ale to nie tego szukamy. Jak będzie teraz raniej, to ta temperatura powinna minimalnie urosnąć. Tak, tak bardzo minimalnie. Może do tego stopnia, że nie będę zamarzać. Nie wiem, czy wy to słyszycie, tak, dlatego jestem trochę cicho, ale jest takie bicie serca postaci, jak ma bardzo mało zdrowia. I mam wrażenie, że już naprawdę tu nie powinienem przebywać. Więc się stąd chyba będziemy za chwilę wynosić. Tak, bo to nie pomaga, dobra. Spójrzmy tylko jeszcze raz na to. On się idealnie zaklinował, dobrze. Bardzo dobrze. Znaczy dobrze i niedobrze. Niedobrze, bo nie mam dalej zbroi z futra, więc umieram. Ale dobrze, bo jeżeli nie ucieknie i tu wrócimy, w następnym odcinku oswoimy sobie Yutyranusa. Niech mnie ten wilk nawet nie bij mnie. Nie próbuj. Nie. Nie, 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 nie bij mnie. Musimy uciekać, bo nie chcę zamarznąć. Dobrze, jest. I futro. I o to mi chodziło. Mamy piękne futro z wilka. I umierającą postać.
To sobie wezmę, to też wezmę. I to też trochę weźmiemy. O nie, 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 nie. Wspomniałem o jednym. Nie, dobra, jest okej. Aż tak złe to mięso nie jest. O, dobrze. Przeżyliśmy. Yutyranusa znaleźliśmy i w następnym odcinku będziemy go oswajać. Fajna skała. No dobra. A więc co? Ja mam nadzieję, że się spodobało i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć i pa!